Wchodzimy w edycję. Ty bierzesz create, natomiast ja Ci pokażę, jak to wygląda już na moim zawodniku. Zawodnicy zapisują się tu, w Other. I tu jest baza mojego CBK. Player name. Wpisujesz, co chcesz. Basic Settings. Ważne, żeby tu zaznaczyć Polskę i nogę, którą chcesz. W przypadku lewego obrońcy to pewnie weźmiesz sobie lewą. Register Position. I teraz tak, bardzo ważna rzecz. Jako CB ustawiasz sobie Defensive Midfielder. Jak będziesz chciał na przykład zrobić sobie defensywnego pomocnika, to zaznaczasz sobie AMF-a. Playable Position. Defensive Midfielder A i twój, czyli C, środkowy obrońca A. Reszta zostaje na C. Ability. Tu tak liczymy, żeby nam zostało około 1580-1590 punktów. Bardzo ważna rzecz. Tu zostawiamy 2, 2, Condition 5, 2 i wszystkie bramkarskie na 40. Jeden atrybut, którego nie będziesz używał w ogóle, nie będzie Ci potrzebny, czyli offensive, też bierzesz sobie na 40. Place kicking ustawiłem 54, 53, ale ledwo co się wyrobiłem z zrzuceniem tego na minimalne 58. I tu miałem jeszcze mały problem, czyli w defensive gdzieś 72. Ledwo dobiłem do 80. Przy pakowaniu cały czas w defensive. Ale udało. Player skill zostawiamy, playing style. Tu zaznaczamy, jaki to ma być typ zawodnika. Ustawiasz sobie, nie wiem, Destroyera, czy tam Extra Frontman, Build Up, co uważasz za wygodniejsze. Natomiast ja wziąłem sobie Destroyera. Jeżeli masz policzone punkty, wszystko powybierane tak jak trzeba, wychodzisz. U Ciebie się pojawi takie opcja OK. Na dole przy zawodniku klikasz OK. Później wychodzisz sobie do menu. Bez jakichś tam zapisów typu base copy i tak dalej.
Wchodzisz w Become a Legend, nowy zawodnik. Tu zostawiasz, nie ma co zmieniać. Original Player. Region, który zaznaczyliśmy, czyli Polska. Dwójka. Noga, ta, która była ustawiona. Player name, cokolwiek. Wybierasz sobie CBK, którego chciałeś, czyli powiedzmy Destroyera, tak jak w moim przypadku. I losujemy. Twój zawodnik będzie wyróżniał się tym, że będzie miał overall około 75-77%, 77 punktów. Więc takiego szukamy, musi się podstawić. Jeśli by się zdarzyło tak, że nie trafisz go w przeciągu tam powiedzmy 7 minut czy tam 10 minut, to robimy taki zabieg, że wychodzimy całkowicie do menu gry. Jeszcze raz ball, new, źle, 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 CB, Destroyer.
Może mogę jej nie trafić, ponieważ mam już ją zbudowaną. Może mi jej nie wczytać. Musiałbym robić innego CBK. Zupełnie, może być nawet podobny, żeby tylko punkty były inaczej rozłożone, tam plus minus 3-4. Generalnie musiałbym teraz, wiesz, klikać około, nie wiem, tam 10-15 minut, znając życie, żeby go trafić. Więc pokażę Ci po prostu, jak wygląda zbudowany już przeze mnie. Ojejku, nie to, sorry. No i to jest mój cebek. Osiągnąłem takie statystyki przez to, że ładowałem tak naprawdę punkty na samym początku tylko w defense. I żeby wbić cool i place kicking, ustawiłem tutaj 2, a resztę zostawiłem. No i oczywiście skill na maksa, punkty na maksa, żeby się robić. Bardzo ważna rzecz, jak już trafisz swoją bazę, od razu ligę, którą wybierasz, to jest Liga Duńska, z racji tego, że masz tutaj bardzo mało meczy. Dzięki czemu możesz spokojnie wbić 10 skilli. Voila! Siema, Kubuś.